Zł i 93 grosze. Witam Rafciu, opowiadaj, jak tam leci i miłego grania, pozdro o3.
Telefon mi zamknął pizdę i na ich temat nie mówił.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, dzięki za donejcika. Dobra, więc tak. Dostałem dzisiaj telefon od Fejmu. I spotkałem się z dosyć sporym zaskoczeniem, bo został podjęty temat, a właściwie propozycja w moją stronę, której bym się w życiu nie spodziewał. Mianowicie zostałem zapytany, czy nie zechciałbym wziąć udziału w programie Cage Special. Jako osoba niezakontraktowana w federacji, nie walcząca na gali, zbliżającej się gali, to mówię, kurde, dziwne, to zaskoczyłem się. Natomiast niestety musiałem odmówić. Wiecie dlaczego? Jak mnie oglądacie, to wiecie. No mam zapalenie zatok, także jestem na antybiotyku, więc na Cage'u się nie pojawię z tego tytułu. Ale sam zamysł, który mają, wydaje mi się, że jest dosyć interesujący. Nie będę spoilerował z racji takiej, że to od nich się o tym dowiedziałem, więc zachowam tutaj resztki godności. Ale myślę, że może się wywiązać całkiem ciekawa rozmowa. I trochę nawet żałuję, że nie mogę tam być, bo myślę, że mógłbym dorzucić swoje 5 groszy, ale może jeszcze w przyszłości się pojawi taka możliwość.
Tym Last Dance miał być Rafał właśnie w Fejmie. To miał być ostatni taniec jego.